Piętnasty rozdział pierwszej Księgi Mojżeszowej, pierwsze sześć wersetów. Po tych wydarzeniach doszło Abrama w widzeniu następujące słowo Pana. Nie bój się, Abramie, jam tarczą twoją i zapłata twoja będzie sowita. Wtedy Abram odpowiedział: Panie Boże, cóż mi możesz dać, gdy ja schodzę bezdzietny, a dziedzicem domu mego będzie Eliezer z Damaszku. Potem rzekł Abram: przecież nie dałeś mi to potomstwa, więc mój dom, mój domownik będzie dziedzicem moim. Wówczas doszło do go słowo Pana: nie ten będzie dziedzicem twoim, lecz ten, który będzie pochodził z wnętrzności twoich, będzie dziedzicem twoim. Potem wyprowadził go na dwór i rzekł: spójrz ku niebu i policz gwiazdy, jeśli możesz zliczyć. I rzekł do niego: tak liczne będzie potomstwo twoje. Wtedy uwierzył Panu, a on poczytał mu to ku usprawiedliwieniu. Sięgniemy jeszcze po inne wersety Bożego Słowa, ale zatrzymajmy się przez chwilę. Abram jest fascynującą osobą. Był bardzo taki, można powiedzieć, prosty w myśleniu, aczkolwiek też potrafił nieźle, nieźle zbłądzić, delikatnie mówiąc, w myśleniu. Ale to może innym razem o tym powiemy. Abram otwiera swoje serce przed Bogiem. Przeżył, przeżył niezwykłe wydarzenia w swoim życiu. Spotkał Melchizedeka, wcześniej uwolnił Lota. Dał świadectwo swojej niezwykłej wiary ku Bogu i takiej wierności Bogu. I stoi przed Bogiem, a Bóg do niego mówi: nie bój się, Abramie, ja jestem twoją tarczą i ja jestem twoją zapłatą. Jedynym, <clears throat> jedyną myśl, jaka przyszła Abramowi do głowy, to to, że nie ma syna, nie ma dziecka. Nie ma komu przekazać tego majątku, nie ma przekazać komu tego dobra, które zgromadził. A Bóg mówi mu: nie, Abramie, będziesz miał potomka. Będzie pochodził z twoich wnętrzności. Nie będzie to ktoś, kto jest twoim domownikiem, czyli ktoś, kto wychował się u ciebie w domu, ale będzie to twój potomek, także z ciała i z krwi. Ale Bóg Abramowi chce pokazać coś więcej, bo Bóg ma z Abramem związane plany. I mówi: wyjdź, Abram, Abramie, na zewnątrz. Zapewne była noc, skoro, skoro mógł liczyć gwiazdy. Abram podniósł głowę Nie wiem, czy zdarzyło się wam kiedyś patrzeć w lecie, letnią nocą na niebo rozgwieżdżone. Niesamowity widok. Nieprawdopodobny. Można powiedzieć, że Bóg tak w cudowny sposób to niebo ubrał, żebyśmy my mogli też cieszyć się tym niezwykłym widokiem. Ale Bóg mówi do Abrama, policz te gwiazdy. Co oczywiście było niewykonalne. Tylu będziesz miał potomków. Tylu ludzi pójdzie w twoje ślady. I co Abram zrobił? Co my byśmy zrobili, gdyby Bóg nam złożył podobną propozycję? Ja myślę, że wielu z nas miałoby wątpliwości. Ale jest napisane, że Abram uwierzył. I poczytano mu to ku usprawiedliwieniu. I tu jest najważniejsza rzecz naszych dzisiejszych rozważań. Wierzysz Bogu? Jeśli wierzysz Bogu, jesteś usprawiedliwiony. Bo jeśli wierzysz Bogu, to wierzysz, że On swojego Syna posłał na krzyż, abyś ty mógł, miał, mógł mieć przebaczone twoje grzechy. Jeśli wierzysz Bogu, to wierzysz, że On się o ciebie troszczy. Wierzysz, że On dba o ciebie. Jeśli uwierzysz Bogu, jesteś usprawiedliwiony. Jest coś niesamowitego w tym, że Bóg człowieka usprawiedliwia. Jesteśmy winni, czy nam się to podoba, czy nie. I każdy dzień naszego życia, szczególnie jeśli żyjemy bez Boga, potwierdza to, że jestem grzesznikiem. Robię wiele złych rzeczy. Także wierzącym ludziom zdarza się czynić złe rzeczy. Ale kiedy wierzę Bogu, to Bóg nie patrzy na moje grzechy. On oczywiście nie zapomina moich grzechów. Niektórzy mówią, że Bóg zapomina grzechy. Nic nie zapomina. Bóg nie przestaje wspominać te grzechy. Dlaczego? Bo za te grzechy została złożona zapłata w postaci krwi Jego Syna. Wierzysz Bogu? Jesteś usprawiedliwiony. Przejdźmy teraz do listu Galacjan, do rozdziału trzeciego tego listu. I tam w wersetach sześć do jedenastu przeczytamy takie słowa. Tak Abraham uwierzył Bogu i poczytano mu to ku usprawiedliwieniu. Z tego możecie poznać, że ci, którzy są z wiary, są synami Abrahama.
A Pismo, które przewidziało, że Bóg z wiary usprawiedliwia pogan, uprzednio zapowiedziało Abrahamowi: w tobie będą błogosławione wszystkie narody. Tak więc ci, którzy są ludźmi wiary, dostępują błogosławieństwa z wierzącym Abrahamem. Po wielu latach obietnica złożona Abrahamowi sprawdza się, wypełnia się. Wszyscy ci, którzy dzisiaj wierzą Bogu, wierzą Jego Zbawicielowi, Jezusowi Chrystusowi, są usprawiedliwieni. Są wolni w Chrystusie. I jeszcze jeden fragment, który jest ważny. Efezjan sześć, szesnaście. To jest taka praktyczna rzecz na co dzień dla każdego z nas. A przede wszystkim weźcie tarczę wiary, w którą będziecie mogli zgasić wszystkie ogniste pociski złego. Abraham wziął wiarę jako tarczę. I pomimo tego, że i do niego diabeł mówił, i jego kusił, i czasami diabeł zrobił z nim naprawdę złe rzeczy. Potrafił własną siostrę niemal sprzedać, żonę, przepraszam, sprzedać, twierdząc, że jest jego siostrą. Tylko po to, żeby zapewnić sobie bezpieczeństwo. Ale wtedy, kiedy podejmował zasadnicze decyzje, tar- wiara była tarczą, na której się opierał i którą potrafił wszystkie pociski diabła od siebie odrzucić. W życiu, w którym żyjemy każdego dnia, potrzebujemy wiary. Wiara jest czymś bardzo praktycznym, to nie jest coś iluzorycznego. Wiara to jest decyzja, którą podejmuję w każdej chwili. Tak, wierzę w to, co Bóg, co Bóg powiedział. Spodziewam się, że to, co Bóg powiedział, spełni się w moim życiu. Oczekuję tego spełnienia. Dlatego nie wyciągam rękę tam, gdzie nie powinienem wyciągać. Nie rzucam swoich oczu tam, gdzie nie powinienem. Nie prowadzę swoich nóg tam, gdzie nie powinny one zajść. Nie wypowiadam słów, które nie powinny się pojawić na moich ustach i nie, nie zgodzę się na myśli, które nie powinny, a chcą się pojawić w mojej głowie. Bo jestem chodzącym w wierze. Bo jestem z jednej strony zbawiony i uradowany w moim Panu, a z drugiej strony jestem wojownikiem wiary. Staję w wierze wobec wszelkich niebezpieczeństw, mówię, Pan jest moim Życiem. W Panu jest moje zwycięstwo. W Panu jest moja nadzieja. Ja Cię, Boże, proszę, żebyś Ty pozwolił nam wszystkim chodzić w wierze każdego dnia. Żebyś dał nam radość z tego, że jesteśmy ludźmi oddanymi Tobie i poddanymi Tobie. I żebyś dał nam, Panie, świadomość, że nie ma wspanialszych chwil, nie ma wspanialszego życia, tylko takie, które spędzamy z Tobą. Ja Ci dziękuję, że w Tobie jesteśmy bezpieczni, mój Zbawicielu. Amen.